Zosia Sobanty, kapitan zespołu wicemistrza Polski juniorek. Co bardziej cieszysz się z tego srebrnego medalu Mistrzostw Polski, czy też, że już wakacje się zaczęły siatkarskie?
Oj, wakacje się nie zaczęły, bo przed nami jeszcze sezon kadrowy, więc na pewno nie rozpoczęły się wakacje. Bardzo się cieszymy z tego srebra, mimo że gdzieś tam po meczu od razu był lekki niedosyt, bo jednak decydowało o tym 2 punkty, więc było troszkę szkoda. No ale srebrny medal to bardzo duże osiągnięcie i teraz jesteśmy tylko z tego dumne.
Mówiłaś o sezonie kadrowym, co się szykuje w najbliższym czasie?
No, w tym sezonie kadrowym mamy do rozegrania Mistrzostwa Europy.
Widziałem tutaj na meczu trenera Nicolę Vettoriego, drugi trener reprezentacji Polski. Czy on przyjechał ciebie obserwować między innymi?
Nie wiem, myślę, że to pytanie trzeba zadać właśnie trenerowi. Myślę, że przyjechał się rozejrzeć.
Jest też także trenerem zespołu Unii Opole. Czy czasami nie masz propozycji przejścia do klubu z wyższej klasy rozgrywkowej?
Wolałabym nie zdradzać tutaj, jakie są możliwe kierunki. Myślę, że na pewno, jeśli kibice będą obserwować, to niedługo się dowiedzą.
Jakie to są procentowe szanse pozostania w Poznaniu?
<laughs>
<laughs>
No szanse zawsze są, tak? Tutaj no <laughs> nie wiem, trudne pytanie, tak jak powiedziałam. Myślę, że niedługo kibice się dowiedzą, co i jak.
A co będziesz robić w najbliższych dniach na święta?
Na pewno odpoczywać od siatkówki, no i spędzać czas z najbliższymi, ponieważ w sezonie nie ma go za dużo.
Czy oprócz siatkówki potrafisz coś na przykład przygotować na te święta w sensie kulinarnym?
Oczywiście.
Na przykład co?
Myślę, że moim specjałem na święta są zdecydowanie ciasta.
Kto cię tak nauczył tego?
Mama.
Ciasta jakie? <laughs> Bo jest trochę więcej.
<laughs> Różne, bardzo dobre, o, to na pewno.
Czy mama może być spokojna, że przyjedziesz w pełni formy, uśmiechnięta i że pomożesz w kuchni?
Tak, może być tego pewna.
Czyli święta będą w rodzinnym gronie, a później wracasz do treningów, rozumiem.
Tak, tak.
Zosia Sobanty, jeszcze siatkarka ENEA Energetyka Poznań. Nie wiadomo, jak to będzie w najbliższym czasie.
Dziękuję bardzo.